Hej, siemano, z tej strony WenQ, dziś kolejny odcinek z Counter-Strike'a. Dzisiaj lecimy sobie kolejną misyjkę, która polega na tym, aby jako CT zabić i znaleźć na mapie agencji jakiegoś tam terrorysta o imieniu Turner. O, także zobaczymy.
This is the moment we've been waiting for. We've confirmed that Turner is among the operators at this hostage situation. If you see him in the engagement, don't hesitate to take him out.
Okej. Agencja jest mapą generalnie taką trochę dziwną, ale w sumie jest nawet ładna. Ładne widoki, można sobie spaść poza budynek oczywiście. No tutaj podziękuję za zaproszenie do gry, ale nie teraz. No także zobaczymy. Terrorysta imieniu Turner. Turner, Turner. Pies go wie. Przypuszczam, że optymalnie będzie z jakimś P90 go zdjąć albo czymś, ale aktualnie musimy być eko, więc lecimy P250. Trochę nas tu jest w szeregu. Okej, jeden jest na schodach. Turner! Jest! Pierwszy fragen w meczu Turner, ale zajebiście. Jestem z siebie taki szczęśliwy, że masakra. Najszybszy odcinek ever z misji. <laughs> Jest to autentycznie moja pierwsza misja w dniu dzisiejszym. W sensie pierwsza mapa na pierwszy meczek na agencji. No także mamy Turnera, nie mamy amunicji. W P250. No i jest super. 4 fragi na dzień dobry. Match point. Oj, flash. To jeszcze od naszego. Łogień z dupy. Macie też flasha, gnoje. Trzeba trochę swoich powkurzać. Ja i AWP? Czemu nie? No i gitara. Turner zabity, odcinek trwał około 3 minut. Ukończyłem misję. Jest super. Cześć.